Cześć. Chciałem pokazać naprawę e, włącznika, raczej e, stycznika, czy jak to nazwać, od otwierania tylnej e, klapy w Fordzie Focusie Mark dwa e, przedliftowy. To jest coś takiego. E, pokażę Wam, jak to było mniej więcej zbudowane. To jest coś takiego. Wyciągamy. Mhm. I tu się powinno naciskać i otwiera to tylną klapę, baga- no, chyba klapę bagażnika. Tutaj mamy oznaczenie. No i teoretycznie, <laughs> jak widać, to jest, powinno być zamknięte szczelnie. Tu jest sześć śrubek dookoła zakręcone. Jak widać tu to coś to pod klamką jest gumą, pod co się naciska jest gumą i to powinno uszczelniać tą konstrukcję. Niestety w, konstruktorzy Forda przyoszczędzili chyba na tej gumie i gdzieś w jakiś sposób woda się dostała. Teraz to jest wyczyszczone, nie widać tego, ale tu był po prostu pełno syfu, pełno takiego rdzy, wody, błota, czy jak takiego dziadostwa. Zresztą tu jeszcze resztki widać. No i numer jest taki, że w tym miejscu był taki stycznik, no nie? Żeby było widać dobrze. Wiem, że trochę roztrzęsione. To było pod tą gumową, no, osłoną. I to się naciska po prostu tam przez gumę, no nie? I tu był taki stycznik, włącznik stycznikowy w tym miejscu. Teraz jest stawiony nowy. I to po prostu zeżarło, zostało zeżarte, zardzewiało i rozleciało mi się, wyszło, wyszło, po prostu rozleciało mi się. Jak widać tutaj są dwa takie styki. Do tego był on przylutowany. Po prostu wystarczyło wydubać to, obczyścić, odlutować te resztki tego drutu, tutaj tych stopy, stópek, stop, topek i wlutować nowy. Mamy z odzysku, z jakiegoś zabawki chyba zdalnie sterowanej. To akurat jest co innego, trochę inne, ale tutaj miałem z jakiejś zabawki zdalnie sterowanej, takiej prostej. Wymontowałem z pilota, nawet nie kupowałem go. I widać stop, stópki wlutowałem od nowa w to miejsce. Eee, tu były jeszcze sprężynki na tych, na tych bolcach. No to mam jedną na razie, coś tam wymyślę drugą. I wystarczy założyć to, weźmiemy, zdejmiemy sprężynkę. To w to miejsce. Jak widać, słychać. No i miernikiem, miernikiem brałem, styka.
Teraz muszę to tylko dobrze uszczelnić, założyć i powinno grać. Pokażę jeszcze w samochodzie, czy gra. Męczyłem się z tym kilka razy, bo coś mi tam od, już od jakiegoś czasu nie stykało, nie zwierało. Otwierało, albo się sama klapa otwierała, albo się nie otwierała, albo teraz ostatnio z pilota. No i rozebrałem, miałem kupować, ale rozebrałem i chyba będzie grało. Tylko trzeba to dobrze uszczelnić. A kupować nie wiem, czy się opłaca, bo będzie to samo, to by trzeba yy, i tak uszczelniać, i tak uszczelniać, bo jeśli już się dostała woda, no to z tego stycznika raczej długo nie podziała, więc chyba lepiej, wydaje mi się, zrobić po swojemu i poprawić panów z Forda. No niestety nie ma co wymagać, to tylko Ford, także nie spodziewam się. Rdza, jak widać, w Fordzie nie tylko na błotnikach, ale i w elektryce. Dobra, pokażę coś może, jak zamontuję, czy to działa. Powinien sobie każdy, kto ma lutownicę, z tym poradzić. Taki wstycznik można za parę groszy kupić w sklepie elektrycznym z takimi, no, z takimi rzeczami elektrycznymi. Dobra, no na razie.